Jerzy Stasiewicz. W pąkach ukryta. Ścieżka kamienna, schodkami, altana, kominek w ciemności płomieniem migoce, rzucając poświatę na kwiatów rabaty, tu biel, tam czerwień, a dalej fiolety. I ty, ukryta w pąkach, kwieciem odziana, biegniesz przez ogród w sukience zwiewnej, bosymi stopami strącając rosę, a księżyc kształtne twe uda odsłania. Widzę piękno odarte z odzienia. Przepojony zapachem czeremchy, przytulam głowę do piersi, spijając ich jędrność. Wiatr, falując trawami, studzi me zapędy.